Mogę natomiast za tradycją chrześcijańską i za Pismem Świętym w szczególności stwierdzić, że cierpienie istnieje, ponieważ mieści się w doskonałym planie wszechmocnego i dobrego Boga. Jeżeli więc tak rozumiany Bóg istnieje, to konkluzywnie wykazać można, że stworzenie, czyli my ludzie, nie będą zdolne do takiego oglądu rzeczywistości, który obejmowałby swoją percepcją całą złożoność wewnętrznego życia Boga. Nie jesteśmy Bogiem, więc ipso facto, z samego tego faktu nie możemy dróg Boga w pełni zrozumieć i koncepcyjnie opisać. Jeśli Bóg istnieje, to jest dokładnie tak, jak należałoby się spodziewać, że będzie. To znaczy brak jest między nami poznawczej symetrii.
Panie Bartoszu, mam pytanie. Pan, jak dobrze rozumiem, mówił o tym, że nie powinniśmy złorzeczyć Bogu za to cierpienie, które jest na świecie, ponieważ no, brak nam poznawczej symetrii i Bóg wykorzystuje, nawet powinien wykorzystywać cierpienie dla swojej chwały. Czy widzi pan różnicę w tym tłumaczeniu do takiej analogii, że mamy religię aztecką, Aztekowie składają ofiary Bogu, ofiary z ludzi oczywiście, i przychodzi jakiś taki wątpiący, mówi, że nie powinniśmy tego składać, bo to jest złe, nie składajmy ofiar z ludzi Bogu. No i kapłan religii azteckiej odpowiada, no wiesz, brak nam poznawczej symetrii. Bóg ma prawo wykorzystywać cierpienie, nawet musi wykorzystywać cierpienie dla swojej chwały. Czy widzi pan różnicę tutaj w tym tłumaczeniu z pana strony i tu, gdy ten kapłan aztecki jakby wyjaśnia osobie, która jest zbulwersowana tym cierpieniem?
Dziękuję za to pytanie. Tak, oczywiście widzę różnicę. Podstawowa dystynkcja jest taka, że nie było żadnych racjonalnych przesłanek pozwalających twierdzić, że Bóg aztecki jest Bogiem prawdziwym. Nigdy się nie pojawił w tamtej religii, w tamtej kulturze ktoś taki jak Jezus Chrystus, który by zmartwychwstał, który by powstał do życia. Gdyby w chrześcijaństwie nie było zmartwychwstania, gdyby nie było wydarzenia Chrystusowego, to ja bym nie mógł formułować tych twierdzeń, które Pan przytoczył i nie mógłbym mówić, że cierpienie jest związane również z maksymalizowaniem szczęścia tych ludzi, którzy zaufają Bogu, bo nie miałbym do tego podstaw. Ale na tym etapie takie podstawy mam. Te dwie religie są zupełnie ze sobą nieporównywalne, jak ciemność i światło.